Zaczynamy. W tym momencie przechodzimy do czynności, za które świat będzie nam dziękował latami. Emocje sięgają zenitu. Każdy chce to zobaczyć. Nie ma to jak wspólne, niebezpieczne, aczkolwiek bardzo nam potrzebne. Łapanie duchów! <laughs> Kurwa.
Ej, kurwa. Kupiłam sobie suszone jabłko o smaku ananasa i ono naprawdę ma smak ananasa.
Co? Co?
Co?
Przysięgam. Przysięgam. Kupiłam jabłko suszone o smaku ananasa. Mówię, kurwa, jak może jabłko suszone smakować jak ananas? Ono naprawdę smakuje jak ananas.
Niech mi zjedzie psychę. Tak porządnie. Dzięki. To może jeszcze jedną rundkę zagramy. Jest hunt. No odpalaj to, kurwa. Zapałki wyrzuciłem z wrażenia. <laughs> Masz już ma. Kurwa, wyjebałem zapałki. Zajebiście jest właśnie rozłożona. O, łopata. Co bo ci słychać, szefowo?
Zostawić wam aparat?
Co jest? Czemu ta łopata wisi w suficie? <laughs> O kurwa.
Macie aparat.
No dobrze, Rogatek pamięta, że obak jest zmiennokształtny. Banshee odpada, bo wydaje mi się, że zmienił pokój. Hantu to frajer.
Model plecaka.
Jakie mamy jeszcze zadania? Mamy wszystko zrobione?
Tak.
100% gierka S. Dobra. W takim razie nie może być nic innego.
No to było za szybko.
No ten namiot jest zajebiście zbugowany. I widzowie, mamy obakę.
Trzeba coś jeszcze.
Ja nie zaznaczyłem ducha!
Ja pierdolę, Michał.
Gdzie mi z tym kubkiem?
I wish to revive my friend.
To. Daj mi incensa, ja zrewajwuję rogatego.
Nie mam już.
I wish to revive my friend. Kurwa, ale to mnie zabiło w zamian.
Jestem Jezusem, kurwa!
<laughs> Ej. No ale to mnie zabiło. <laughs> Chuj ci tu. <laughs> Śmieciu.
EmTeKa nie żyje.
No kurwa.
A co, on zaraz umarł?
Wielki szał.
No nie, tak nie.
<laughs> Zrewajwuj mnie, chłopie.
Tak nie będziemy.
No, to teraz ty mnie zrewajwuj, cwaniaku.
Dobra.
<laughs> Serio? Idę zobaczyć.
Jak ty to robiłeś?
Jak to robiłeś?
Klikałeś coś?
Klikałeś coś? Czy po prostu mówiłeś?
Czy po prostu mówiłeś?
Nie, darłem do niego pizdę.
I wish to revive my friend. I wish to revive my friend.
<laughs>
I wish to revive my friend. I wish to revive my friend. Kurwa, zrewajwuj go do chuja. I wish to revive my friend. I wish to revive my friend.
Chuj nie kolega, wychodzi teraz wszystko, chuj nie kolega. Ja myślałem, że ja w ogóle, że Gabi mnie słyszy, a przecież ona żyje, to aż nowość.
I wish to revive my friend. I wish to revive my friend. I wish to revive my friend.
Do kuchni co zrobić.
I wish to revive my friend. I wish to revive my friend.
<laughs> Syzyf, widzowie.
I wish to revive my friend.
<laughs> Syzyf.
I wish to revive my friend.
Zrobię liczni.
Kurwo! Złota bita, kurwo. Zostaw mnie, psychopatko.
Zginął Gabi? Nie, rogaty, kurwa, dobra, jedziemy. Będzie rogaty kort tym razem. <laughs> Jest chuj.